Kto tworzy kadrę instruktorów?
Kadrę tutaj instruktorską, jeżeli chodzi, no może tak, o kadrę nauczycielską powiem, bo czuję się w obowiązku, bo wszyscy tworzymy kadrę. To są wybitni nauczycielowie z ogromnym dorobkiem w zakresie nauczania. To są nauczyciele, którzy mają za sobą od kilku do kilkudziesięciu lat stażu pracy w szkołach średnich z młodzieżą. Są to również nauczyciele, którzy zdobywali swoje doświadczenia w innych krajach i to jest bardzo ważne, bo potrafią to wykorzystać. Jeśli chodzi o instruktorów, to są żołnierze, którzy mają za sobą doświadczenie bojowe, sprawdzeni w warunkach nie tylko poligonowych, ale również w warunkach działań taktycznych, bojowych. To są żołnierze, którzy mają przygotowanie do pracy, ale również pracy dydaktycznej, metodycznej z żołnierzem i z młodzieżą. To są również żołnierze, którzy są z różnych formacji i posiadają różne specjalności wojskowe i najczęściej posiadają tych specjalności kilka. Ja na przykład jestem nie tylko pedagogiem, nie tylko dyrektorem, ale również jestem żołnierzem. Skończyłam szkolenie dla oficerów wychowawczych, jestem również topografem, artylerzystą i medykiem. I takich osób mamy tutaj kilka, które posiadają wyszkolenie z różnych dziedzin. Mamy sapera, pirotechnika, mamy tutaj inżyniera, mamy tutaj strażaka, mamy tutaj policjantów, mamy tutaj jednostki specjalne, mamy formozę. Będzie dochodziła kolejna kadra w nowym roku z kolejnymi specjalnościami. Mamy tutaj medyków, mamy tutaj żołnierzy, którzy są po wojsku zmechanizowanym, więc szeroki przekrój i naprawdę bardzo dużo można się nauczyć i dużo od nich wynieść. Trzeba tylko chcieć, bo oni bardzo chętnie dzielą się tą wiedzą i mając tak ogromne doświadczenie i tak ogromną wiedzę, naprawdę wiele mogą nauczyć, tylko korzystać.
Z jakimi jednostkami współpracuje Centrum Edukacji Mundurowej?
Centrum pracuje na bazie doświadczeń, wymienia te doświadczenia, jest wspomagane przez różnego rodzaju instytucje. Poczynając od jednostek wojskowych, to jest oczywiście 15. Giżycka Brygada Zmechanizowana imieniem Zawiszy Czarnego, druga największa brygada w Polsce wojsk zmechanizowanych, więc cenimy sobie niezwykle współpracę z panem obecnym nowym dowódcą, z panem generałem Iwanowskim, z poprzednim dowódcą, z panem generałem Gromadzińskim. Ta współpraca układa się doskonale, świetnie. Jesteśmy wspomagani przez żołnierzy 1. Batalionu Zmechanizowanego Szwoleżerów Mazowieckich w Orzyszu, przez Batalion Saperów w Orzyszu. Jesteśmy wspomagani przez 9. Warmińsko-Mazurski Pułk Rozpoznawczy w Lidzbarku. Jesteśmy wspomagani przez 9. Pułk Przeciwlotniczy w Gołdapi. Współpracujemy z Centrum Szkolenia Wojskowego w Poznaniu, w Zegrzu. Współpracujemy również z 22. Bartoszycką Brygadą, więc tych jednostek jest bardzo dużo. Nawet współpracujemy z drugim skrzydłem lotnictwa taktycznego, więc mamy bardzo duże pole manewrów i bardzo duże możliwości, ale to nie tylko wojsko. To są również instytucje takie jak pożytku publicznego, bezpieczeństwa publicznego, Muszę wspomnieć o Urzędzie Miasta w Ełku, o Urzędzie Gminy w Ełku, bo współpracujemy bardzo blisko. Muszę wspomnieć oczywiście o kuratorium, które nas wspiera i tak to postrzegamy jako jednostkę wspierającą, ale to są również Ochotnicza Straż Pożarna Szeligi, to jest również Wodno-Ochotnicze Pogotowie Ratunkowe, to jest również Szpital Wojskowy, który jest w Ełku, filia szpitala w Lublinie. To jest Straż Miejska, to jest Straż Pożarna w Ełku, to jest Komenda Powiatowa Policji w Ełku. Mamy również porozumienie i współpracę z Komendą Główną Policji. Mamy porozumienie ze Strażą Graniczną. Mamy porozumienie z Międzyszkolnym Ośrodkiem Sportowym. Porozumienie z MOSiR-em ełckim. Korzystamy z stadionu, korzystamy z pływalni, korzystamy z bazy sportów wodnych w Ełku. Mamy porozumienie choćby z takimi instytucjami, które mają bardzo, bardzo duży wpływ na szkolenie, które przechodzą kadeci, jak stadniny, jak na przykład stadnina, poprzednio byliśmy w Regielnicy, to była stadnina Hadrian, w tej chwili to są Chruściele i Relaks, więc to jest szkoła treningowa i ośrodek przygotowania dla psów formacji mundurowych i wojskowych Dogwork, więc z takich doświadczeń korzystamy, tacy ludzie tutaj szkolą młodzież. To są różnego rodzaju ugrupowania strzeleckie, sportowe, Marksman, Zawisza, więc jest tego bardzo dużo i oni nas naprawdę bardzo mocno wspierają. GF Tactic, więc naprawdę dużo, dużo osób wkłada ogromny wysiłek w to, żeby kolejne kadry przygotowane do służby w jednostkach pożytku bezpieczeństwa były świetnie wyszkolone. Naprawdę dziękuję, szacunek i chwałę im za to, za tak ogromne wsparcie.
Jaki jest zakres wiedzy z przedmiotów ogólnych oraz wojskowych?
Szkoła realizuje od początku powstania program rozszerzony, to jest innowacja, rozszerzony program edukacji dla bezpieczeństwa. Od 2015 roku, jak tylko ukazała się decyzja ministra Obrony Narodowej dotycząca takiej możliwości, to szkoła realizuje skrócony program służby przygotowawczej, szkolenie w tym zakresie. Oprócz tego w ramach certyfikacji programu pionu certyfikowanych klas wojskowych realizujemy program edukacji wojskowych. Stąd też tych godzin szkoleniowych jest u nas tak dużo, bo tak naprawdę idziemy dwoma programami szkoleniowymi. To właśnie daje możliwość kadetowi, absolwentowi przystąpienia do szkolenia do przysięgi w trybie skróconym. Ten program zrealizowany praktycznie dokładnie tak samo jak podczas pełnej służby przygotowawczej, czyli my realizujemy te 4 miesiące szkolenia plus 120 godzin edukacji wojskowej w ciągu 3 lat. To pozwala młodemu człowiekowi oszczędzić czas. On kończy szkołę średnią, on kończy również cały program skróconej służby przygotowawczej i ma możliwość opuszczenia murów szkoły jako licealista, który ma maturę w ręku i który może przystąpić do przysięgi wojskowej i być mianowany na stopień szeregowego.
Jak kadeci radzą sobie z przygotowaniem do matury?
Mamy wyniki matur zeszłorocznych, mamy analizę tych matur zeszłorocznych. Wyniki to jest 85% zdawalności matur, prawie 100% zdawalności matur na poziomie ustnym, co jest dla nas bardzo dużym wyznacznikiem. Przypominam, matura ustna jest trudniejsza, bo siedzimy naprzeciwko komisji, mówimy do kogoś, jest możliwość zadawania pytań, możemy liczyć absolutnie i tylko i wyłącznie na siebie. Dodatkowo dochodzi stres, bo czym innym jest pochylić się nad kartą odpowiedzi, a czym innym jest mówić, kiedy ktoś cię obserwuje i rejestruje każde słowo, które mówisz. I nie ma tam już czasu na improwizację, nie ma czasu na przemyślenia. Więc ja chylę czoła przed osobami, które z takim wynikiem tą maturę zdały. Naprawdę szacunek za ogromną pracę. My również na podstawie analizy tych matur możemy dojść do pewnego wniosku. Warto dać młodym szansę. Do matury przystępuje praktycznie 100% kadetów, 100% absolwentów szkoły. Nie wybiera się w tej szkole najlepszych. W tej szkole każdy przystępuje do matury. I tutaj każdy ma szansę zdania tej matury, i ten słabszy, i ten lepszy. Jest szansa taka sama dla każdego. W tej szkole w ogóle nie ma od początku lepszych i gorszych. Od pierwszego dnia nauczania. Tutaj wszyscy mamy to samo, pracujemy na tym samym. Wszyscy mamy szansę na wyjazdy, na zgrupowania, wycieczki, obozy, biwaki. Tutaj nie ma biednych i bogatych. Tutaj każdy startuje z tego samego pułapu i identycznie wygląda to, jeśli chodzi o maturę. Ja uważam, że każdy powinien próbować. Mnie nie powinny interesować statystyki. Mnie z ludzkiego punktu widzenia powinny interesować szanse każdego z uczniów. Każdy te szanse tutaj dostaje. 85% przy 100% podejściu kadetów praktycznie to jest wynik doskonały. To nie sztuka przystąpić do matury na poziomie 4 na 100 i 4 zda i mamy 100% zdawalność. To nie jest sztuka. Sztuką jest, jak przystępuje 99 na 100 i 85 zdaje. To jest sztuka.
Czy szkoła zapewnia kursy oraz szkolenia kadetom?
Tak. I teraz tak. Są szkolenia i kursy, które odbywają się w ramach obowiązku szkolnego, który u nas jest spełniany. To są organizowane wewnątrzszkolne zajęcia. Gro kursów, nawet tych, które się odbywają w zakresie pozaszkolnym, części teoretycznej i przygotowaniu odbywa się również w szkole. Szkoła sobie uzurpuje pewne prawo do tego, żeby sprawdzić firmy, które zgłaszają się do nas z ofertami szkoleń. Nas interesują kursy i szkolenia takie, które potem będą dawały możliwość uzyskania dodatkowej punktacji przy rekrutacji do jednostek wojskowych, na studia oficerskie albo też na inne uczelnie cywilne. Na takich szkoleniach i na takich kursach się skupiamy.
Które kursy cieszą się największą popularnością wśród kadetów?
Kurs KPP, do którego się szykujemy, czyli kurs kwalifikowanej pierwszej pomocy przedlekarskiej, który daje dodatkowe uprawnienia. Drugi kurs, który się cieszy wielkim powodzeniem, to jest kurs nurkowy. Do takiego kursu znowu się szykujemy i to jest kurs sternika motorowodnego. Nie dlatego, że tylko i wyłącznie, że on daje jakieś tam dodatkowe punkty, ale również dlatego, że jest przeprowadzany przez wyjątkową firmę, bo to są byli żołnierze Formozy, więc przekazują bardzo dużo doświadczeń i są to kursy bardzo ciekawe, ciekawi ludzie, więc poza punktami, poza patentem sternika motorowodnego jest okazja spotkać wyjątkowych ludzi. To są takie najbardziej popularne, ale oczywiście organizowane są również inne. Mieliśmy kurs obsługi dronów tutaj, przygotowujemy do kursów językowych Stanach, bardzo ważnych z punktu widzenia przyszłego rekruta do studiów oficerskich, więc każdy z nich ma możliwość przystąpienia potem do egzaminu, pomagamy, zgłaszamy, udostępniamy materiały, ale to nie są wszystkie szkolenia i to nie są wszystkie kursy, o pozostałych jeszcze wolałabym nie mówić, część z nich jest utajniona, więc proszę pozwolić mi na pewną tajemnicę.
Czy Centrum Edukacji Mundurowej należy do szkół certyfikowanych?
Szkoła, w której w tej chwili rozmawiamy, czyli Centrum Edukacji Mundurowej, Liceum Ogólnokształcące dla Młodzieży imieniem majora Władysława Raginisa, jest szkołą już dwukrotnie certyfikowaną przez Ministerstwo Obrony Narodowej. W tej chwili kolejne szkoły będą dołączały do pionu szkół i klas certyfikowanych. Dla mnie jest bardzo istotna jedna rzecz. Nie to, że uzyskaliśmy dwukrotnie certyfikację, to świadczy o tym, jak wszyscy się bardzo o to staramy, bo nie było to proste, proszę mi wierzyć. Tych szkół jest w tej chwili w Polsce 109. W pierwszym rzucie certyfikacji było nas 50, dokładnie 40 chyba 7. W tej chwili jest nas 109. Natomiast cieszy mnie bardzo to, że jesteśmy postrzegani jako szkoła, bo u nas nie ma innych klas. Wszystkie klasy są wojskowe. My nie prowadzimy innych klas. Więc jesteśmy ewenementem w skali takich szkół w Polsce. Jest wiele szkół, które prowadzą klasę wojskową przy innych, natomiast u nas są wyłącznie klasy wojskowe. I dwukrotna certyfikacja Ministerstwa Obrony. Szacunek dla kadry i kadetów za to, że udało nam się spełnić wymagania stawiane nam przez ministerstwo.
Jak inni ludzie spoza szkoły podchodzą do takiej formy nauczania?
My się szeroko nie reklamujemy. Kadeci też uczą się dotrzymywania tajemnicy służbowej poprzez dotrzymywanie tajemnicy szkolnej, więc spora część naszych zajęć jest utajniona. Opowiadają o tym rodzicom, rodzeństwu, natomiast nie pokazują tego szeroko na zewnątrz. Nie prowadzimy szerokiej kampanii reklamowej również. Dlatego też to postrzeganie przez osoby z zewnątrz to jest tylko część naszego wizerunku, który mogą zobaczyć.
Spotykamy się z zaciekawieniem, z sympatią, budzimy zainteresowanie. Często jeżeli są zajęcia taktyczne, odbywają się one na terenie szkoły, to na spacerach z psem widzimy pana, panią, widzimy młodzież, która podchodzi pod ogrodzenie, ogląda, patrzy, jest ciekawa, jest zainteresowana wszystkim, więc budzimy zaciekawienie. To jest sympatyczne, coś nowego dajemy.
W jaki sposób przebiegają egzaminy sprawnościowe?
Egzaminy sprawnościowe tutaj odbywają się nie jako egzaminy wstępne do szkoły. I od razu powiem dlaczego. Dlatego, że po pierwsze, to nie sztuka przyjąć do szkoły same osoby, które są w doskonałej kondycji, które posiadają wysoką sprawność fizyczną i sobie ich kształcić. Szkoła ma kształcić, czyli szkoła ma przyjąć młodego człowieka, jak ja to powiem kolokwialnie, zielonego jak trawa na wiosnę i go wyszkolić. Mamy przyjąć młodych ludzi i tutaj mają wyrobić sobie kondycję i tutaj mają się wyszkolić również pod względem sportowym, tutaj nauczyć się, jak dbać o sylwetkę, kondycję i o rozwój swoich możliwości sportowych. Więc egzaminy sportowe są przeprowadzane tutaj na drugim i trzecim roku i podczas takich egzaminów jest również obecny przedstawiciel jednostki bądź Wojskowej Komendy Uzupełnień i te wyniki przenoszone są na kartę ucznia, opinię służbową, która potem kadet, absolwent zabiera ze sobą podczas rekrutacji do akademii albo do jednostek wojskowych. Sprawdzamy to, co myśmy z tym młodym człowiekiem zrobili, a nie to, na co go stać przed przyjściem do szkoły. Myślę, że to jest sprawiedliwe, a tu o sprawiedliwość głównie chodzi.
Pod jaki regulamin podlegają kadeci?
Kadeci podlegają pod tak naprawdę trzy regulaminy. Jeden regulamin szkolny, on obowiązuje jak w każdej innej szkole, jest związany ze statutem szkoły, jest to dodatkowy dokument szkolny obowiązujący, zatwierdzony, którym każdy z kadetów musi przeczytać, zapoznać się i przestrzegać. Drugi regulamin to jest regulamin mundurowy dla klas wojskowych. Jest on opracowany przez Biuro do Spraw Proobronnych we współpracy z Ministerstwem Obrony Narodowej, zatwierdzony przez sekretarza stanu w Ministerstwie Obrony Narodowej. On jest obowiązujący. Ten regulamin oczywiście jest do zapoznania się w internecie, nie jest to żaden dokument tajny. Tak naprawdę trzeci regulamin to jest regulamin Sił Zbrojnych, który obowiązuje każdego żołnierza i każdego człowieka, który wkłada ten mundur wojskowy i on dotyczy zachowania się podczas uroczystości, ceremoniałów, odpowiedniego zachowania się podczas przebywania w mundurze czy podczas wykonywania obowiązków służbowych. Także kilka regulaminów tutaj obowiązuje i wszystkie są bardzo ważne. To wcale nie sprawia większego problemu, to jest kwestia tylko odpowiedzialnego podejścia się, zapoznania, przestrzegania. Da się. Ja mam 46 lat, daję radę, to i myślę, że młodszy tym szybciej się nauczy i da radę.
Jak przebiega rekrutacja do szkoły tego typu?
Najważniejszym elementem rekrutacji do szkoły jest rozmowa rekrutacyjna. Już wspominałam o tym, że egzaminy wstępne to tak naprawdę nie jest najważniejszy etap. Jeśli chodzi o świadectwo szkolne z ukończonej szkoły podstawowej czy gimnazjum, to też jest sprawa tak naprawdę drugorzędna, dająca nam jakiś pogląd o człowieku, natomiast etap dzieciństwa się w pewnym momencie zamyka, a tutaj się rozpoczyna etap edukacji samemu dla siebie i dla własnej przyszłości. Więc kadeci tak naprawdę zupełnie inaczej się uczą w liceum, a zupełnie inaczej uczyli się w gimnazjum czy w szkole podstawowej. Jeżeli rozumiem, po co mam się uczyć i dlaczego to jest dla mnie takie ważne, to zaczynam do tego podchodzić sumiennie, odpowiedzialnie. Więc dla nas najważniejsza jest rozmowa rekrutacyjna, która trwa dość długo i tam są pytania dotyczące zarówno sytuacji zdrowotnej, prawnej. Dla nas najważniejsze jest bezpieczeństwo kadeta. Im więcej o nim wiemy, tym lepiej jesteśmy w stanie zapewnić mu bezpieczeństwo. Wiemy, z kim współpracujemy, wiemy, w jaki sposób poświęcić mu uwagę, wiemy, w jaki sposób możemy pomóc, więc najważniejsza część rozmowy rekrutacyjnej to jeden cel. Dowiedzieć się, czy ten młody człowiek, który tu przychodzi, ma spełniać marzenia swoje czy czyjeś. Bo jeżeli czyjeś, to udawać można miesiąc, dwa, rok. Dłużej się nie da. Jeżeli swoje, zrobimy wszystko, aby osiągnąć założony cel.
Kto może rozpocząć naukę w Centrum Edukacji Mundurowej?
Obywatel polski. To jest pierwsza rzecz. I to nie jest związane z tym, że my mamy jakieś tam inne zapatrywania, problemy. Absolutnie jesteśmy szkołą, która jest bardzo daleka od jakichkolwiek podziałów. Natomiast, aby włożyć mundur żołnierza polskiego, trzeba posiadać obywatelstwo polskie. Tak wyglądają przepisy. Więc dla nas narodowość, język, kolor skóry, wyznanie jest absolutnie sprawą bez znaczenia. Nas interesuje tylko to, czy kadet posiada obywatelstwo polskie, taki kandydat, i czy posiada ten kandydat również przygotowanie w postaci podbudowy, czyli ukończenia trzeciej klasy gimnazjum bądź ukończenia ósmej klasy szkoły ośmioletniej szkoły podstawowej. Ale tak jak powiedziałam, no, Polska nie zabrania uczyć się nikomu. Konstytucja daje takie prawa, więc można tą edukację rozpocząć tak naprawdę w każdym wieku. Zakładamy, że tutaj edukacja będzie do 22 roku życia, ale to nie przeszkadza. Mamy już tutaj absolwentów, którzy skończyli jedną szkołę, czytaj szkołę zawodową i po skończeniu szkoły zawodowej przyszli się uczyć również w liceum. I konstytucja daje im takie prawo. Ukończyli nasze liceum z całkiem niezłymi wynikami.
W jaki sposób szkoła współpracuje ze środowiskiem lokalnym?
Wspieramy środowisko lokalne za każdym razem, kiedy tylko do nas się ktoś zwraca. Czasami sami wyszukujemy takie historie. Już wspominałam na temat przedszkolaków i pikników militarnych dla przedszkoli, ale to nie tylko. My wspomagamy również w różnego rodzaju akcjach charytatywnych, w akcjach społecznych. Oczywiście staramy się robić to zgodnie z charakterem naszej szkoły. To są uroczystości miejskie, patriotyczne, uroczystości historyczne. Wystawiamy zarówno posterunki honorowe, warty honorowe, wystawiamy delegacje, podkreślamy charakter uroczystości. Mamy kompanie reprezentacyjne, tak jak na obchodach stulecia odzyskania niepodległości przez Polskę. Ale to są czasami zupełnie prowizoryczne rzeczy, które i takie bardzo proste, typu jest otwarcie Izby Tradycji w danej szkole. Jesteśmy tam, pomagamy, podkreślamy, że dla nas też jest to ważne. Prowadzimy akcje charytatywne, na zasadzie wspieramy na przykład wyposażenie domu dziecka, zbieramy zabawki na oddziały szpitalne, zbieramy przedmioty takie, które są potrzebne dzieciom do szkoły, przesyłamy je do różnych szkół, nie tylko w kraju oczywiście, bo mamy takie akcje przeprowadzone w Afganistanie i w Kambodży, natomiast gdzie wspieraliśmy szkoły, ale jeśli chodzi o takie środowisko lokalne, to zawsze można na nas liczyć. Staramy się być, staramy się pomagać, staramy się uczestniczyć w tym, co się dzieje. Runmageddon, Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych, biegi sportowe, zmarzliny. Jesteśmy tam. My jesteśmy tam, gdzie się coś dzieje w mieście, tam, gdzie jesteśmy potrzebni, staramy się pomóc.
Co szkoła zapewnia kadetom w ramach zajęć?
Oczywiście zajęcia szkolne, oczywiście szkolenie, ale oczywiście pełne wsparcie psychologiczne, pedagogiczne, oczywiście wyposażenie, oczywiście umundurowanie, podręczniki, tablice, możliwość korzystania z biblioteki, nie tylko takiej biblioteki tradycyjnej w tego słowa znaczeniu, czyli druków papierowych, woluminów, ale również biblioteki elektronicznej, pracowni komputerowych, sali gimnastycznej sztuk walki, siłowni, jazdy konnej, oczywiście działań taktycznych, szereg takich zajęć, które rozszerzają ich możliwości, umiejętności. W szkole same zawiązują się sekcje z woli kadetów, to oni przejęli część od naszych tak naprawdę zobowiązań i pałeczkę po nas i oni sami organizują tutaj, są sekcje medyczne, są sekcje kulturalne, mamy uroczystości, więc oni sami zastanawiają się, w jaki sposób podkreślić charakter tej uroczystości poprzez dekorację, poprzez wykonanie różnego rodzaju plastycznych rzeczy pod hasłem choinki o charakterze patriotycznym. Przecież cały okres karnawału stoi biało-czerwona choinka u nas, pod którą można sobie robić zdjęcia. To są różnego rodzaju przedsięwzięcia, które pokazują, że tutaj jesteśmy. Przygotowanie na przykład do mszy pamięci poległych kościoła, przystrojenie tego, także przeróżnego rodzaju zainteresowania, zespoły i sportowe, ale i również z zakresu innej działalności. Ale to bardzo często sami kadeci występują z pomysłem, że warto by coś zrobić. Sekcje piłki Siatki siatkowej, sekcję piłki nożnej. My jesteśmy od tego, żeby wspomóc. Oni chcą, proszę bardzo, załatwimy salę, zakupimy piłki. Tylko kwestia woli kadetów, a oni są bardzo chętni.
Pani dyrektor, dziękujemy za rozmowę oraz udzielenie wywiadu.
Serdecznie dziękuję.